Witam kolegów. Społeczna Straż Rybacka koła 44 Pszczyna. Zbiornik chyba nie muszę mówić jaki. Zbiornik Łąka 005. 26 marca. Jest koło godziny przed 18 jest bodajże. Momencik, złapię siatkę, bo nam ucieka. Dobra, weź wiosło. Hakowaliśmy zbiornik i jak widzicie, koledzy, znowu to samo. 10 marca żeśmy tutaj wyciągli sieć. Około 200 metrów. Znowu jest siatka. Stoimy na wodzie. Nie wiem, czy zdążę coś nakręcić, ponieważ poinformowałem Państwową Straż Rybacką, kazali czekać, że dojadą z policją. Także będę musiał filmik przerwać, po prostu spłynąć po nich, zaznaczyć to i nie wiem, czy będziemy po ciemku wyciągać, co z tego wyjdzie. Ale jak koledzy widzicie, proceder się powtarza. Kłusownicy ten zbiornik już mają za swój. Po koronawirusie, po całej kwarantannie nie będzie tutaj co łowić. Na tym przerywam filmik. Może jeszcze coś mi się uda nakręcić. Na razie.